Witajcie ponownie, z tej strony Kantal. Pora na skondensowaną dawkę najlepszych gier niezależnych, które będą mieć swoją premierę w kwietniu 2019 roku. Usiądźcie wygodnie i zobaczcie, co tym razem dla was przygotowałem. Zaczynajmy! Na pierwszy ogień idzie nowa odsłona serii gier o poważnym Samie. Serious Sam Tormental przeniesie klasyczną strzelaninę w świat widzianego z góry roguelike'a. W grze ponownie wcielimy się w pełnego determinacji osiłka, który tym razem musi stawić czoło swojemu największemu wrogowi, bogowi zniszczenia o imieniu Mental. Generowana losowo rozgrywka za każdym razem dostarczy nowych wrażeń. Do walki z potworami wykorzystamy dziesiątki broni oraz zróżnicowane umiejętności bohaterów. Dzięki kolejnym próbom odnalezienia starożytnego artefaktu odblokujemy nowe światy, przedmioty i ulepszenia, które pomogą podczas finałowego starcia. Nie należy ono do łatwych, bo oprócz zabicia ostatniego bossa będziemy musieli wykonać kilka zadań dodatkowych, co urozmaici zabawę. Tylko najdzielniejsi poznają, co kryje się w umyśle boga Mental. Obym i ja znalazł się w tym gronie jako fan The Binding of Isaac. Budowanie rozległych sieci zależności w grach strategicznych nigdy nie było moją mocną stroną. Próbowałem nieraz, ale zawsze dopadał mnie brak dobrze zorganizowanej gospodarki surowcowej. Cieszę się, że ktoś wyszedł temu naprzeciw. Islanders to piękna próba zmodyfikowania gatunku city builderów. W grze na proceduralnie generowanych mapach będziemy tworzyć nasze osady w bardzo prosty sposób. Poprzez z góry przyznaną liczbę punktów zdecydujemy, jakie konstrukcje powstaną. To, gdzie je umieścimy, wpłynie na dodatkową liczbę punktów, jakie otrzymamy. Jeżeli będzie ich dostatecznie dużo, nowe budowle zostaną odblokowane. W innym wypadku gra się kończy i całą zabawę zaczynamy na zupełnie nowej mapie. Brzmi kusząco, wygląda pięknie, a do tego w dniu premiery cena powinna wynieść około $5. Widzimy się na wyspie. HIMNO to interesująca gra platformowa, która została stworzona, aby uwolnić umysł autora od frustracji, które nim targały. Miał to być projekt prywatny, który nie ujrzy światła dziennego. David Moralejo Sanchez zdecydował podzielić się grą za darmo na Steamie. Nie znajdziemy tutaj bogatej opowieści o potworach, królestwie i ratowaniu księżniczki. Kierując poczynaniami bohatera wyposażonego w świetlisty miecz, będziemy skakać, ślizgać się i szukać przełączników. Każdy kolejny poziom stworzony przez losowy generator będzie niepowtarzalny. Bezkrwawa rozgrywka pozwala doświadczyć skąpanego w mroku świata. Nasze działania będą go rozświetlać, a eksploracja w niewymuszonym tempie pozwoli się zrelaksować i nabrać oddechu. Walka, prostota i perfekcja. Oto cała esencja One Finger Death Punch 2, najszybszej gry zręcznościowej o kung fu, jaka powstała. Tutaj nie ma historii. Jesteś otoczony przez niezliczone ilości przeciwników, a twoim orężem jest szybkość, zwinność i wszystko, co znajdzie się pod ręką. Katany, sztylety, samurajskie miecze, łuki, a nawet miecze świetlne. Jakby tego było mało, wykorzystasz 26 dostępnych umiejętności, a wśród nich najdziksze, jakie można sobie wyobrazić. Uderzenia piorunami, śmiercionośne lasery czy zabójcze małpy. A to wszystko, aby zobaczyć aż 1000 różnych animacji bohatera, ponad 400 poziomów i zdobyć złote medale na każdym z nich. Krew będzie się lać strumieniami, a prawdziwy bohater przetrwa wszystko. KATANA ZERO to niesamowicie szybka i dynamiczna gra platformowa w pikselowym świecie neo-noir. Bierzemy w niej udział w wymagających starciach z wrogami, w których jeden błąd potrafi doprowadzić do porażki. Będziemy odbijać kule, ciąć wrogów na pół, a nawet nimi manipulować poprzez zastawianie pułapek, by ostatecznie nie zostawić po sobie żadnych ocalałych. Każdy poziom został zaprojektowany z myślą o różnorodnych sposobach jego ukończenia. Nasza kreatywność zostanie zatem nagrodzona. Gra ukazuje pełne kontrastów miasto lat 80. XX wieku. Roi się w nim nie tylko od klubów nocnych pełnych typów spod ciemnej gwiazdy. W trakcie rozgrywki odwiedzimy również bogate dzielnice, a nawet wnętrze starej katedry. Motywacją dla naszego bohatera jest chęć zemsty, w której pomaga mu nieodłącznie bezwzględna katana. Wszystkie jego poczynania zostaną zarejestrowane na taśmie kasety VHS jak za starych dobrych lat, by później móc przeanalizować krok po kroku kolejne wydarzenia. Czas pokaże, czy zemsta ma słodki smak. Dzięki kolejnej odsłonie serii SteamWorld ponownie wkroczymy do steampunkowego świata wykreowanego przez studio Imagine Form. Tym razem jednak zasady gry zostały znacznie zmienione. SteamWorld Quest Hand of Gilgamesh to gra RPG z turową walką oparta o bardzo modny ostatnio system kart. Przemierzając fantastyczne krainy, będziemy rozmawiać z napotkanymi postaciami, zdobywać nowe przedmioty, a co najważniejsze, brać udział w pojedynkach, prowadząc trzyosobowy zespół. Galeo, Armili oraz Caperins. Nasi bohaterowie mają różne specjalizacje. Przez to podczas potyczek zauważymy różnice w zestawach dostępnych dla nich kart. Karty posiadają zdolność, atak lub przedmiot i tylko od nas zależy, jak je wykorzystamy. Niektóre możemy jednak aktywować wyłącznie w odpowiednich sekwencjach. Wpływa to znacząco na rozgrywkę i planowanie kolejnych ruchów. SteamWorld Quest to ukłon w stronę graczy, którzy wiele razy prosili o karciankę w świecie SteamWorld. Cieszę się, że twórcy wsłuchali się w głos graczy. Dzięki temu dostaniemy świetną produkcję, dostępną jednak przez pewien czas wyłącznie na Nintendo Switch. Pora zatem przygotować miejsce na konsoli. Witaj w świecie pełnym intryg i podejrzeń, w którym roboty i ludzie walczą z potęgującym się napięciem i brakiem wzajemnego zaufania, a gang kotów próbuje dostać się na szczyt łańcucha pokarmowego. Tales of the Neon Sea to retropikselowa gra przygodowa umiejscowiona w niedalekiej przyszłości. Nasz protagonista, policyjny detektyw na emeryturze, przyjmuje każde zlecenie, aby wiązać koniec z końcem. Od czasu do czasu lubi wypić, aby oderwać się od frustracji i rozczarowania, które przez lata w nim narastały. Egzystuje pomiędzy morzem neonów ogromnego miasta. Ich oślepiające światło nie pozwala ukryć w mroku chciwości i pożądania, co grozi zaburzeniem spokoju w każdej chwili. Pijacki krąg bohatera zostaje jednak przerwany, kiedy angażuje się w sprawę zaginionej osoby, która była kluczem do złapania mordercy. Od tego momentu zaczyna się nieustanna walka z czasem, emocjami i zastawionymi pułapkami.
Klasyczna rozgrywka point and click, zagadki, neony i piękne piksele. Chciałbym już teraz zanurzyć się w tym morzu. W tym roku kwiecień jest zaskakujący, czekam bowiem z radością na wszystkie premiery, które wam przedstawiłem. Mam nadzieję, że każda z nich przyciągnie setki graczy i okaże się udana, czego sobie i wam życzę. Ten miesiąc jest obfity w perełki, jeżeli jednak coś pominąłem, dajcie znać w komentarzu. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, cześć!